Dzień dobry, witam Was serdecznie. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy subskrybują mój kanał. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy dają polubienia, którzy komentują, pytają, którzy odpowiadają z kolei na moje pytania. I oczywiście pozdrawiam bardzo serdecznie tych, którzy wspierają moją skromną działalność, stawiając mi wirtualne kawy, a można to uczynić na stronie, do której link znajdziecie w opisie do tego materiału. A tutaj mam, z tej strony mam przypinkę z taką dużą kawą, więc nawet taką dużą kawę można mi postawić. No dobrze, ale teraz przejdźmy do rzeczy, dosyć tego narzucania się. Będziemy sobie kolejny raz rozmawiali na temat tego, co to z panią Bovary się dzieje, co to się wydarzyło, dokąd ją to zaprowadziło. Chyba najbardziej takim brzemiennym różnego rodzaju wydarzeniem właśnie z życia pani Bovary było wzięcie udziału w balu, na którym przede wszystkim bawiła się arystokracja. To ten bal sprawił, że pani Bovary chyba zrozumiała, że należy do innego, lepszego, doskonalszego świata, albo przynajmniej jej tak bardzo mocno zaczęło się wydawać. Ten bal stał się punktem odniesienia dla naszej bohaterki. To też, cytuję, wspomnienie balu stało się ulubionym tematem jej rozmyślań. Co środę, budząc się, mówiła: ach, tydzień temu, 2 tygodnie, 3 tygodnie temu byłam tam. Z czasem rysy widzianych twarzy zatarły się w pamięci, zapomniała melodii kontredansa, nie widziała już tak wyraźnie salonów i liberii. Szczegóły znikły, ale żal pozostał. A więc ten bal, na którym znalazła się, powiedział, że troszeczkę przypadkiem, dlatego że znalazła się tam jako żona swojego męża, sprawił, że Emma Bovary zaczęła tęsknić za lepszym, doskonalszym, piękniejszym światem, który to świat według niej był jej pisany. I tę tęsknotę podtrzymywała, robiąc następujące rzeczy. I znowu cytuję. Kupiła sobie plan Paryża i wodząc końcem palca po mapie, wędrowała po stolicy. Spacerowała po bulwarach, zatrzymując się na każdym rogu, pomiędzy kreskami ulic, przed białymi kwadracikami znaczącymi domy. Wreszcie przymykała znużone powieki i w mroku chwiały się przed jej oczyma targane wiatrem płomienie lamp gazowych i opadały z łoskotem stopnie karet przed portykami teatrów.
Zaprenumerowała dwa pisma kobiece, Koszyczek i Sylf Salonów, i pochłaniała je, nie opuszczając ani linijki. Wszystkie sprawozdania z premier teatralnych, z wyścigów, z balów. Interesowała się debiutem jakiejś śpiewaczki, otwarciem nowego magazynu, znała nowe mody, adresy dobrych krawców, dnie spacerów w Lasku Bulońskim i przedstawień w operze. Czytała oczywiście również literaturę piękną. Nawet przy stole nie rozstawała się z książką. Karol jadł, mówił coś do niej, ona przewracała stronicę, a przy lekturze wracało wciąż wspomnienie wicehrabiego. Szukała podobieństwa między nim a urojonymi bohaterami romansów. Z czasem krąg, którego był ośrodkiem, zaczął rozszerzać się i promienna aureola, oddalając się od jego twarzy, oświetliła inne marzenia. Paryż, rozleglejszy od oceanu, lśnił przed jej oczyma skąpany w złocistym blasku. A więc pani Bovary powoli zanurzała się w świecie fantazji hodowanych na bardzo żyznym gruncie beznadziejnego życia na prowincji. Pani Bovary dostrzega, że rozjeżdżają jej się z jednej strony rzeczywistość, w której tkwi u boku nudnego męża, i rozjeżdża się lepsze, doskonalsze życie, do którego czuła, że została stworzona. Tutaj pojawiają się dwie bardzo ważne kwestie. Pierwsza ważna kwestia, już taka będąca wynikiem interpretacji, to jest zjawisko zwane kompensacją. Kompensacja jest to psychologiczny mechanizm, który pomaga człowiekowi uporać się z poczuciem straty, niedoskonałości, jakiegoś braku. Odczuwając deficyty na jednym polu, człowiek stara się zrekompensować te braki na innych polach. A więc Emma Bovary nie potrafiła odnaleźć większych emocji w rodzinie i w szarzyźnie egzystencji na prowincji, a więc z lubością zagłębiała się w świecie kultury, literatury. Można nawet podejrzewać, że czytała kompulsywnie, czyli bez większych ograniczeń, nie dokonując jakiegoś przesiewu lektur. Po prostu lektury musiały być wystarczająco romantyczne. Romantyczne to znaczy, ja bym powiedział raczej takie romantyczno-sentymentalne, pokazujące świat lepszym, cudowniejszym, bardziej idyllicznym niż on naprawdę był. Natomiast druga bardzo ważna kategoria, która w tym momencie się pojawia, to jest oczywiście kategoria bowaryzm. Bowaryzm, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi od nazwiska Emmy Bovary. Mamy kilka takich haseł, które pojawiają się w związku z nazwiskami różnych postaci. Mamy przecież werteryzm, mamy walenrodyzm, mamy winkelriedyzm, mamy prometeizm. To sobie warto przypomnieć przed maturą. Natomiast bowaryzm, no to dla tych wszystkich rozszerzeńców, czyli tych, którzy myślą o napisaniu matury z języka polskiego na poziomie rozszerzonym. To jest bardzo ważne hasło. Bowaryzm jest nazwą pewnego stanu frustracji, niezadowolenia związanego ze spostrzeżeniem, że rzeczywistość, w której żyjemy, nie dorasta do oczekiwań, jakie w stosunku do niej mamy. Jest to frustracja pod względem emocjonalnym, pod względem społecznym, czyli oskarżamy cały świat, że jest gorszy, że jest płytszy, że jest bardziej prymitywny niż my sami jesteśmy, tak? Bo my jesteśmy ci dobrzy, ci szlachetni. I bowaryzm to jest również taka postawa, która powoduje, że człowiek ucieka do świata wyobraźni i literatury. Stąd chyba i dlatego chyba warto posługiwać się w tym momencie takim terminem eskapizm. Co dalej? Bo ktoś zarażony bowaryzmem albo skłonny do bowaryzmu postrzega i ocenia rzeczywistość poprzez pryzmat przeczytanych wcześniej książek. Dzisiaj byśmy powiedzieli również obejrzanych filmów, seriali. Świat fikcyjny zdaje się być zawsze doskonalszy, lepszy, piękniejszy, a kontakt z światem realnym przynosi same rozczarowania. Flaubert, czyli autor pani Bovary, nazwał albo zdefiniował bowaryzm jako zderzenie ideałów romantycznych z miałkością zastanej rzeczywistości. A więc mamy w sobie jakieś ideały, pielęgnujemy w sobie jakieś większe wartości, mamy szlachetniejsze usposobienie niż ci, którzy nas otaczają. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie nasza ocena, no bo jest ona straszliwie subiektywna. I jeżeli zderzymy tych samych siebie z tą górą lodową zwyczajności, no to po prostu zawsze cierpimy, a może i nawet toniemy. No bo cóż można zrobić, gdy książki pani Bovary przestają wystarczać? Trzeba rozglądać się za najdrobniejszymi nawet okruchami lepszego świata w świecie prawdziwym. Stąd też Emmie stosunkowo łatwo przychodzi rozstać się z kostiumem wiernej żony. Pierwszym młodym mężczyzną, którego Emma poznaje na prowincji i który jakoś tam wpasowuje się w oczekiwania Emmy w stosunku do płci przeciwnej, jest niejaki Leon, Leon Dupuis. Był on adeptem prawa, którego pani Bovary poznała w Yonville. Połączyła ich wspólna, romantyczna wizja rzeczywistości, zamiłowanie do sztuki, literatury. Przed wyjazdem do Paryża, bo Leon wyjeżdża do Paryża, czyli <laughs> to Eldorado Emmy Bovary, tak? Ta kraina mlekiem i miodem płynąca, ten Paryż, o którym marzyła i śniła, porywa jej tego Leona.
I przed wyjazdem do Paryża na studia prawnicze Leon zakochuje się w Emmie Bovary, ale nie potrafi tego w jakiś sposób być może silniej wyrazić, a już na pewno barierą dla niego jest, nie do pokonania barierą jest fakt, że Emma jest mężatką. A co się o Leonie w samej powieści mówi? No posłuchajmy tak. Nigdy dotąd nie rozmawiał przez 2 godziny z rzędu z damą. Jakże więc zdołał jej wyłożyć, i to takim językiem, tyle rzeczy, których przedtem nie potrafiłby tak dobrze wypowiedzieć? Zazwyczaj był nieśmiały i zachowywał się powściągliwie, z powściągliwością, przepraszam, która ma swoje źródło zarazem w uczuciu wstydu i w obłudzie. W Yonville uważano, że ma dobre maniery. Umiał z szacunkiem słuchać wywodów ludzi dojrzałych i nie przejmował się zbytnio polityką. Lecz rzecz niezwykła jak na młodego człowieka. Był przy tym utalentowany, malował akwarelą, potrafił odczytać klucz wiolinowy, a po obiedzie, gdy nie było z kim grać w karty, chętnie zajmował się literaturą. No to taki idealny przecież kandydat Emmy Bovary, żeby wodzić za nim wzrokiem i żeby być może coś między nimi zaiskrzyło. Ale Emma nie była jeszcze na to gotowa, a jej potencjalny kochanek był chyba zbyt nieśmiały, a już na pewno zbyt trwożliwy i zbyt wstydliwy. Chociaż Leon potem pokaże pazury. Drugi kochanek Emmy Bovary to niejaki Rudolf Boulanger. To jest mieszkający całkiem niedaleko, bardzo bogaty arystokrata, którego posiadłość mieściła się w pobliżu Yonville. Jest nieprawdopodobnie egocentryczny, wręcz bym powiedział, że jest zakochany w sobie i to z wzajemnością. Jak na arystokratę i to jeszcze nie będącego związanego żadnym węzłem małżeńskim przystało, był on łowcą kobiet i planował uwieść Emmę Bovary po to, żeby dopisać ją do całkiem długiej listy różnego rodzaju zdobyczy, kochanek, które w ciągu swojego życia miał na swoim koncie. Miał bardzo dokładnie opracowany plan, w jaki sposób można było Emmę uwieść i oczywiście bez żadnych skrupułów, z zimną krwią niemalże omamił Emmę Bovary i zaciągnął ją do łóżka. Znajomość trwała tak mniej więcej 3 lata i gdy Emmie już się wydawało, że chwyciła Rudolfa Boulanger za nogi i on być może ucieknie razem z nią w świat daleki, to Rudolf Boulanger, ten arystokrata zepsuty, narcystyczny, egoistyczny, zrywa z nią w najbardziej nie w porządku sposób, czyli wysyłając do niej list. Scenę tego pisania listu omówię oddzielnie, dlatego że jest to moja ulubiona scena z całej pani Bovary. I w momencie, gdy Emma zostaje porzucona przez swojego kochanka, pojawia się kolejny raz, drugi raz pojawia się Leon. I Leon jest już bohaterem, który się zmienił. Miasto Paryż no niestety wykrzywiło naszego cnotliwego do tej pory młodego mężczyznę. Ten cnotliwy, wstydliwy, taki chciałoby się powiedzieć niezręczny, choć kochliwy młody człowiek stał się teraz takim drapieżnym i wyrachowanym kochankiem, który bez większych zahamowań wdaje się w romans z panią Bovary, widząc, jak łatwym łupem może się ona stać. Więc na początku korzysta z uroków pani Bovary, a ona jest oczywiście wniebowzięta faktem, że znów ktoś się w niej zakochał, chociaż żadna to miłość nie była. A po czasie Leon zaczyna nudzić się panią Bovary i zaczyna ją unikać. Emma Bovary zostaje na lodzie. Jeden kochanek spalony, drugi kochanek spalony, nie można już wrócić ani do jednego, ani do drugiego, a na dodatek Emma Bovary narobiła sobie mnóstwo długów i oczywiście również tymi długami obciążyła swojego męża. Znajduje się w sytuacji bez wyjścia. Nie może przyznać się mężowi do tego, że przyprawiała mu notorycznie rogi. Wiszą nad nią wierzyciele, w sumie jeden wierzyciel, bardzo taki nieprzyjemny typ, o nim też sobie porozmawiamy oddzielnie. No i Emma znalazła się przed drzwiami z napisem katastrofa. No i będziemy mieli taką katastrofę, która to katastrofa będzie przypominała nam los postaci tragicznych. Tragicznych w rozumieniu takim, że jedna decyzja, jedna źle wybrana ścieżka w życiu doprowadza człowieka do katastrofy i już nie można z tej ścieżki zejść. Do pewnego stopnia Emma Bovary jest więc bohaterką tragiczną. Trzymajcie się, pozdrawiam, do usłyszenia, zobaczenia.